Nie, nie. Żadnych, żadnych pieczareczek. Żadnych pieczareczek. Absolutnie. Absolutnie. Hmm. Idę po piwo, mówi Kropek. Czekam, kochany. Poproszę, chętnie zrozumiem. Nie, ale jest możliwość, że się na pierdala łapie. Nie, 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 nie. Żadnych narkotyków. Nie ma opcji. Nie ma opcji, żadnych narkotyków, kochani. OnlyFans to szybki sposób na dorobienie się, ale sprowadza relację mężczyzna-kobieta do samego aktu seksualnego, a nawet nie jego. Perwersyjnej namiastki relacji oderwanej z intymności. Chłopaki, nie po to tu jesteśmy dzisiaj. <laughs> Mogłabym zażartować, że lepiej porozmawiajmy niż o relacji mężczyzna-kobieta, o relacji mężczyzna-mężczyzna. Ha, bo taki jest dzisiaj temat tego streama. Ale jest to nie na miejscu, wiadomo. Według Nietzschego żyjemy w pustym, bezsensownym kosmosie, a prawda doprowadziłaby nas tylko do rozpaczy i unicestwienia. Prawda według Nietzschego jest ohydna. Choć Nietzsche nie jest pesymistą, to zauważa, że człowiek nie byłby w stanie przeżyć w świecie bez samooszukiwania się. Choćby wszystko było niczym, choćby wszystko było niczym, są na świecie zjawiska, dla których warto żyć, dla których warto, no właśnie wgłębić się w nie, poznać je, jakby warto się nad nimi pochylić. Pasja do filozofii. Filozofia, czyli nauka o odkrywaniu rzeczy, jak, jak to wszystko działa, jak działa świat. Robcik. Co jej w tej Macedonii dodawali do drinków?